Psie Pole powinno być otwarte dla wszystkich.
Ta część Wrocławia niestety słynie z bitwy, której w ogóle nie było.
No słyszałem, że tam kiedyś była jakaś kocia łąka, ale podobno zmienili nazwę na Psie Pole. Coś.
I cała ta historia z roznoszeniem przez psy kości pomordowanych Niemców jest stworzona w umyśle średniowiecznego kronikarza.
My właśnie mieszkamy tutaj na Zaułku Rogozińskim, to ja osobiście mieszkam i cały ten teren właśnie jest bardzo fajnie zagospodarowany, jest miły, jest dużo zieleni.
Dla dzieci powinno być specjalne ogródki, jordanowskie tak zwane, gdzie dzieci powinny spokojnie w dzielnicy swojej jeździć rowerkami, hulajnogami i tak.
Lubię swoje podwórko, no jest tam dużo fajnych, można się tam bawić, dużo fajnych zabaw.
To dobre są place zabaw. Na osiedlu jest zrobione, bardzo ładne są ogródki zrobione, także dzieci mają bardzo duże możliwości.
Teraz w tej chwili to się tu robi coraz gorzej.
Wyobraź sobie to, że ja wychodzę rano z domu, idę przez podwórko na przystanek, a tam co? Siedzą, chleją, niektórzy są już nieprzytomni. Po prostu płakać mi się chce, jak na to patrzę. I co te dzieci, jak będą wychowane? Będą myślały, że tak powinno być, a tak nie powinno być.
Zakłócają nam spokój nocny. No a nasza kochana chyba policja, tak można powiedzieć, w ogóle nie przyjmuje zgłoszeń.
Więc siedzą, piją, wulgaryzują i butelki rzucają pod nogi.
Oczywiście na Psim Polu można się rozwijać, czego najlepszym dowodem jest nasza świetlica środowiskowa Polanka.
Można się rozwijać na Psim Polu doskonale, tylko trzeba mieć chęci, miejsce, organizatora.
Mamy bardzo dużo różnych zajęć.
Rozwijać się można, głównie sportowo, bo dzielnica jest tak oddalona od centrum, że można sobie rowerkiem dojechać, można się przebiec, można, nie wiem, hulajnogą dojechać, także sprzyja rozwojowi sportowemu bardziej może niż intelektualnemu.
Ćwiczymy tutaj grę na gitarze, ćwiczymy grę na fletach, również prowadzimy zajęcia ze śpiewu, zajęcia teatralne.
Brakuje kawałka stadionu, boiska piłkarskiego, znaczy większej ilości boisk piłkarskich, takich boisk, gdzie można zagrać w koszykówkę, siatkówkę.
Jest, tam tyle pola jest, kartofle, ziemniaki, buraki.
Zajęcia komputerowe bądź szachowe.
Jeżeli się nie pracuje się na emeryturze, to należy brać czynny udział po prostu w różnych występach, w różnych ćwiczeniach. Są organizowane różne kursy.
Zajęcia warsztatowe. Panie z rękodzieła wykonują najróżniejsze kartki, serwetki, wyszywają, haftują, wyklejają, więc naprawdę jest mnóstwo różnych zajęć.
No proszę panią, kto chce pracować, no to żyje, a kto nie pracuje, no to gnije.
Oprócz tego są ścieżki rowerowe, coraz więcej ich przybywa. I ja na przykład, dla mnie to jest wielka radość, bo ja uwielbiam jazdę na rowerze. I tego życzę każdemu, bo ich przybywa po prostu, także można z różnej strony.
Ja bym nie powiedziała, no młodzi to mają naprawdę ze względów finansowych, powiedzmy, problem.
No nędzno, w tej chwili jest tutaj coraz nędzniej jest.
Też bym chętnie poszła sobie do operetki, bardzo lubię, do teatru, bo filharmonii to nienawidzę, to nawet za darmo bym nie poszła, ale niestety.
A no, stan dróg jest w ogóle tragiczny na Psim Polu, nie? Tam no, dziura na dziurze, jakieś tam wybrzuszenia, kostki w ogóle.
Może o drogach nie dyskutujmy.
Nową obwodnicę mamy zrobioną, ruch jest mniejszy, świetnie się jeździ.
No to psie kupy to jest masakra, ale muszę pani powiedzieć, że coraz więcej osób widzę, bo ja też mam pieska i zbieram te kupy, ale widzę, jak jednak towarzystwo już zaczyna, już dotarło do nich, że jednak to robimy dla siebie, żeby było miło i żeby nie wdepnąć.
Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Psiego Pola, współczuję drogi do centrum. Jestem z wami.